Adam Mickiewicz dzieciom Golono strzyżono. Czytał Bartrylson. U nas, kto jest niby chory, zwołuje zaraz doktory, lecz czując się bardzo słaby, prosi chłopa albo baby. Ci ze swego aptekarstwa potrafiają i podagrze, i chiragrze, i głuchotom, i suchotom, i głupotom radzić. A i u nich wszakże nie masz na upór lekarstwa. Mieszkał Mazur blisko Zgierza, któremu zginęła suka, straż domostwa i spichlerza. Gdy jej z żalem i kłopotem w okolicy całej szuka, wróciła się w tydzień potem. Ledwie poznał, że to ona, bo była wpół ogolona. O zbóje, zeby ją skryli, używają takich figli, że biedaczkę wygolili. Powiedz raczej, że ostrzygli, robi mu uwagę żona, bo psów nie golą, lecz strzygą. Ano patrzejcie snomi go, odpowie Mazur z przekąsem. Jakaś ty mi dyć uczona, mając gołe jak pięślice, chcesz nauczać nas pod wąsem, co jest brzytwa, co nożyce. Przecie dobrze, suko miła, ześ tu choć ogulona i jam rada zewróciła, odpowiada na to żona, choć wróciła ostrzyzona. A nasz pan, co mu łysina, przyświca się jak ta psina, myśli, że jest postrzyzona. A wąsiki ekonoma, odpowiada zaraz żona, co mówi są jak u soma, a błyscą jak namaszczone, sąć gulone, czy strzyzone? Bierzcie licho tego soma, i pana, i ekonoma. Dobroduszny Mazur rzecze, dobrze, że suka jest doma, choć tak spetnie ogolona. Prawdę mówisz, mój człowiecze, toć i jam się ucieszyła, odpowiada zaraz żona, ze się suka powróciła, choć tak szpetnie ostrzyzona. Głupiaś z twymi nożycami i ty z twoimi brzytwami. Zegolona przypatrzę się, zestrzyzona pokażę się. A dyć ze nierówne cięcie, co jak kosa trawę siecze, a dyć to skórę zarznięcie, co jak doktor, aż krew ciecze.
Tak się kłócą mąż i żona, miasto Zgierz całe się zbiega, a krzyk wkoło się rozlega. Ogolona! Ostrzyżona! Idzie sąsiad. Niechaj przyjdzie, niech się wpatrzy i przekona. Jedzie Żyd. Podjedź no Żydzie, czy golona, czy strzyżona. Od Żyda aż do plebana, od plebana aż do pana. Sprawa zapieczętowana. Co rzekł sąsiad, Żyd potwierdził. Pleban przyznał, to pan stwierdził, że wygrała męska strona, że suka jest ogolona. Wracają do domu strony. Po drodze chłop pyta żony, czy wyroku treść pamięta? Ona milczy, jak zaklęta. U progu suka ich wita. Pójdź tu moja ogolona, woła mąż, na to kobita. Pójdź tu moja ostrzyżona. Mazur wściekł się, już nie gada, ani żonie odpowiada. Tylko wziąwszy pod rękawki, wlecze ją wprost do sadzawki i topi jak kadź ogórków. Ona nie nawykła nurków, już się zachłysnęła nieraz. On trzymając za ramiona, gnębi krzycząc, ano teraz cygolona, cystrzyzona. Biedaczka ze śmiercią w walce, czując skonu paraliże, wytknęła tylko dwa palce i za odpowiedź palcami, jakby dwiema nożycami, mężowi pod nosem strzyże. Na ten widok uciekł z wody. Ona poszła do gospody. On się puścił aż do Zgierza i tam przystał za żołnierza. Adam Mickiewicz dzieciom Golono strzyżono. Czytał Bartosz Rylski.